Witam, Daszbur, Koło Łowieckie nr 3 Prawidłowego Myślistwa w Kielcach. Dziękujemy za nominację Szkole Podstawowej imienia Świętego Huberta w Styczowie. Pompujemy dzisiaj dla Zosi, wyzwanie przyjmujemy. Pompujemy! Chłopcy, dawać! Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dycha! Zadanie wykonane. Nominujemy Nadleśnictwo Jędrzejów, Koło Łowieckie nr 4 Jeleń w Kielcach, Koło Łowieckie Mozgawa w Wodzisławiu i Koło Łowieckie Szarak w Słupi Jędrzejowskiej. Dziękujemy, Darz bór!